Każdy z nas, rodziców, jest przyzwyczajony, że ubezpieczenie w szkole są w jakiś sposób tam proponowane. Część rodziców jest świadoma, żeby sobie też samemu zweryfikować, sprawdzić i podjąć decyzję, mieć stuprocentową pewność, że ma się dobre rozwiązanie, ma się adekwatne do kwoty, jaką się płaci, tak? I to rozwiązanie rzeczywiście posiada elementy, które są niezbędne i są potrzebne. Wykonałem szereg prac związanych z przeglądnięciem ogólnych warunków ubezpieczeniowych, czyli takiego dokumentu, który określa zasady i kształt, w jaki sposób jest skonstruowana polisa, w jaki sposób działa, kogo obejmuje, na jakie sytuacje, a na jakie nie, w jakim wieku, kto może przystąpić do tej polisy, kto do jakiego wieku ta polisa może chronić, czy ona jest na rok, czy z jakąś formę kontynuacji i tak dalej, i tak dalej. Tych oczywiście zmiennych, jak to często klienci mówią, jakichś tam drobnych, drobnymi literami czy drobnym kruczkiem, jest tych rzeczy bardzo dużo. Powinna działać zawsze i wszędzie. No tak, kochani. Ale nie zawsze tak jest. Czy wiecie, zdajecie sobie sprawę, że oj, tutaj sobie też przygotowałem takie kwiatki, na przykład, że towarzystwo ponosi odpowiedzialność tylko za wypadki związane z zajęciami na terenie placówki oraz organizowanymi przez tą placówkę. Hmm, wow, słabe. No dla mnie bardzo słabe. Trzeba by to było zrobić tak, że polisa przede wszystkim pierwsze działa na całym świecie, dwa, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku i dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ale mam klientów, którzy uprawiają sport i to się bardzo często pytanie pojawia na spotkaniu z klientami, czy to także będzie działało, bo wie pan, moje dziecko uczestniczy w takich sportach i w takich. Jak pewnie każdy z nas jest w stanie sobie wyobrazić, co to może być sport podwyższonego ryzyka, sport ekstremalny. Tu się nam pewnie w głowie zaraz pojawiają jakieś sytuacje związane z spadochroniarstwo, jakaś speleologia, jakieś sporty, być może walki, tak? To te definicje są różne, kochani. I tu warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Taką perełką, którą wyłapałem, to wiecie, że są rozwiązania, gdzie już badminton, tak, badminton jest sportem podwyższonego ryzyka. Drugi element, na co warto zwrócić uwagę.
Chodzi o świadczenia, dokładnie o tą kwotę, którą się dzieli na sto i się mówi, że za jeden procent ma się na przykład trzysta złotych, pięćset złotych i, i tak dalej. Kochani, pojawiają się już rozwiązania grupowe, gdzie za jeden procent jest pięćdziesiąt złotych. Dobrze, jeżeli teraz twoje dziecko, twój syn, twoja córka złamie rękę, nogę i towarzystwo określi trzy czy cztery procent i otrzymasz zwrotu dwieście złotych, przecież ta polisa ma zrekompensować, szanowny rodzicu, tobie wejście do lekarza, ma zrekompensować koszty poniesione na rehabilitację, czy ma zrekompensować, że nie wiem, wziąłeś mniejszą wypłatę, bo włączyło się świadczenie chorobowe, byłeś na opiece i tak dalej. Wydaje mi się, że polisa jest przede wszystkim dla ciebie, kochany rodzicu. Wydaje mi się, że polisa jest przede wszystkim dla ciebie, kochany rodzicu. Więc patrzyłem pod kątem takim, żeby na dobrym rozwiązaniu była możliwość wyboru wariantów. Świadczenia wszystkie takie same dla wszystkich, pod takim kątem starałem się to przeglądać, ale żeby wariant określał wysokość tych świadczeń, bo w pełni się zgadzam, że dla niektórych rodziców pewne świadczenia wystarczą na poziomie dwieście do trzystu złotych za jeden procent uszczerbku na zdrowiu, bo nie poniosą tyle kosztów i nie stracą tak strasznie w takiej sytuacji, jak inni rodzice, którzy mają inną sytuację życiową. Więc dobrze, aby było wiele różnych wariantów i rodzic mógł sam dokonać wyboru tego wariantu. No dla kogo? No, można powiedzieć, kurczę, o czym ja mówię? No dla dzieciaka, dla młodzieży. No właśnie. Ale przecież różnie te zapisy są w poszczególnych ogólnych warunkach ubezpieczeniowych. I tutaj też warto zwrócić uwagę, żeby taka polisa była w tych najszerszych ramach. Od sześciu miesięcy, czyli ten okres, kiedy do żłobka są dzieciaki tam przyjmowane, do dwudziestu sześciu miesięcy, pod warunkiem oczywiście, że się taka osoba uczy. Nie wiem, czy wiecie, większość polis to w ogóle asystansu, jeżeli chodzi o ubezpieczenie szkolne dla dzieciaków, nie posiada. Możliwość organizowania w asystansie na przykład wizyty ze specjalistą. To już jest, zaczyna być wow, bo sami nie wiem, czy dobrze wiecie, ile się czeka na specjalistę, nawet jeżeli ma się wpisane pilne. Drugim elementem, co może być w assistance, to są wszystkie takie te rzeczy około medyczne, czyli na przykład transport do placówki medycznej. Na to dość zwracam uwagę często, bo nieraz chociaż mam samochód, jestem kierowcą, mogę zawieźć dzieciaki do lekarza, do, do przychodni, to w sytuacji wypadku, gdzie na przykład nogi byłyby unieruchomione, musiałaby być w pozycji leżącej, zaczyna robić się problem. Tu kieruje rola agenta, rola opiekuna takiej polisy, takich polis, waszych rozwiązań, żeby zadzwonić: pani Kasiu, pani Krysiu, pani Izo, pani Mateuszu, coś się stało, co ja tam mogę z tej polisy skorzystać i tak dalej, niech pan mnie poinstruuje, niech pan mi podpowie. I tak to powinno działać.
Fajnie, żeby za drugie na przykład dziecko była dość sporawa zniżka i za kolejne dzieci też była zniżka. Taka zniżka, która jest z automatu, kochani, tak? To nie jest zniżka, gdzie, nie wiem, trzeba wykazać się słabymi dochodami, gdzie trzeba udowodnić, wręcz często jak dzisiaj w pomocy społecznej działa, rzeczywiście jest kicha, jesteśmy biedni. Powinna być przy każdym rozwiązaniu typu ubezpieczenie N N W dzieciaka. No i to, co takie jest też mało doceniane i część rodziców sama się z tym później kopie i zostaje, czyli łatwość w zgłaszaniu roszczeń i wypłacalność. I pracę, którą bym nigdy nie chciał wykonywać, ale też ją świadczymy. Zgłaszanie roszczeń, reprezentowanie klienta, pomoc w zebraniu dokumentów medycznych, zwrócenie uwagi, że, że trzeba te dokumenty w ogóle zbierać, że to ma być zgodne z prawem i tak dalej. To jest dzisiaj bardzo ważne. Pracuję swoim standardem. Zapraszam do materiału, który się ukaże pod tym live'em. Puszczę link, może nawet zapiszemy, napiszę post, bo sam link to nic nie da. Ten link nie ma być absolutnie, nie wiem, linkiem sprzedażowym, to ma być dobra rekomendacja pracy, którą wykonałem. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Mateusz Żukowski.